Witajcie, ten odcinek poświęcony będzie charakterystyce bohaterów powieści Przygody Tomka Sawyera, a także omówimy wybrane motywy pojawiające się w tym utworze. Historia napisana przez Marka Twaina to powieść pełna przygód okraszonych humorem, która dla niejednego dziecka będzie lekturą dostarczającą wielu wrażeń. Również dorośli będą się przy niej świetnie bawić, ponieważ mogą sobie przypomnieć czasy beztroskiego dzieciństwa. Tomek Sawyer jest głównym i tytułowym bohaterem powieści. Jest sierotą i znajduje się wraz ze swoim przyrodnim bratem pod opieką ciotki Poli. Kobieta ma z nim wiele problemów, gdyż chłopiec nie stroni od kłopotów, nie lubi chodzić do szkoły ani uczyć się. Słabe wyniki w szkole wynikają bardziej z jego lenistwa i niechęci do podejmowania jakiejkolwiek pracy, ponieważ w rzeczywistości jest dzieckiem bystrym i inteligentnym. Dzięki sprytowi często udaje mu się oszukiwać ciotkę i kolegów, jak to ma miejsce wtedy, gdy za karę miał pomalować płot, ale wykorzystał do tego celu swych przyjaciół, od których w dodatku otrzymał wynagrodzenie za to. Jego spryt również uwidacznia się w momencie, gdy w szkółce niedzielnej odkupił od kolegów karteczki będące dowodem znajomości wersetów z Biblii, aby otrzymać nagrodę od dyrektora. Jest wesołym chłopcem, ma duże poczucie humoru i bujną wyobraźnię i to najczęściej on jest inicjatorem wielu szalonych pomysłów, które podsuwa swoim kolegom. Tomek ma bardzo impulsywny charakter, często wdaje się w bójki bez wyraźnego powodu, a w jego życiu wielką rolę odgrywają emocje, którymi najczęściej się kieruje. Zwykle ma dobre intencje, ale nie zawsze udaje mu się właściwie postępować. Jest chłopcem bardzo wrażliwym, który mocno przeżywa wszelkie porażki, ale równie szybko podnosi się po nich i idzie do przodu. Ma tendencję do popadania w melancholię, rozmyślania o swoim życiu, a wręcz użalania się nad sobą. Tomek często pragnie być w centrum uwagi wszystkich mieszkańców. Można się domyślać, że ta chęć przykucia uwagi i zainteresowania własną osobą może wynikać z tego, że chłopiec jest sierotą. Pomimo że swojej ciotce dostarcza wielu zmartwień, to bardzo ją kocha. W stosunku do swojego brata bywa złośliwy, ponieważ nie znosi jego donosicielstwa. Główny bohater jest trochę naiwny i wierzy w liczne przesądy. Na przykład, że cień rzucony przez drzewo o północy wskaże skarb, czy że piątki są pechowe. Tomek potrafi być odważny i szlachetny. Gdy sytuacja tego wymaga, potrafi postąpić tak jak trzeba. Jak to ma miejsce, gdy mimo strachu przed zemstą Indianina składa zeznania ratujące życie Muffa Pottera. Zachowuje się troskliwie w stosunku do osób, które darzy uczuciem. Podczas ucieczki wraca sprawdzić, jak wygląda sytuacja w domu ciotki Poli, a swoją ukochaną Becky ratuje przed karą za zniszczenie książki nauczyciela. Również podczas trudnej sytuacji, w jakiej znaleźli się razem z Becky, będąc w jaskini, potrafił zachować zimną krew, podtrzymać nadzieję dziewczynki i ostatecznie wydostać się z pieczary. Chłopiec ma krótkie, kręcone włosy, co jest jego utrapieniem, ponieważ jego zdaniem loki są rzeczą niemęską. Na co dzień biega boso w zniszczonym ubraniu, w którym czuje się wygodnie, a dopiero w niedzielę ubiera buty i drugie czyste i eleganckie ubranie. Tomek jest dzieckiem towarzyskim i otwartym na innych ludzi, a jego najlepszymi przyjaciółmi są kolega włóczęga Huckleberry Finn i Joe Harper. Tomek Sawyer jest na pewno pozytywnym bohaterem, którego można polubić mimo jego wad. Jest wiernym przyjacielem i nigdy nie zapomina o bliskich mu ludziach. Pomimo że jest nieposłuszny, to ma bardzo dobre serce. Huckleberry Finn, popularnie zwany Huckiem, jest przyjacielem Tomka i sierotą. Został porzucony przez ojca pijaka. Prowadzi życie włóczęgi, nie ma własnego domu, śpi w pustych beczkach i na werandach domów innych mieszkańców. Można powiedzieć, że jest wyrzutkiem znajdującym się poza społeczeństwem.
Jest samotnikiem, a inni mieszkańcy nie przepadają za nim. Huck nie chodzi do szkoły ani na nabożeństwa. Pali fajkę, przeklina i robi to, na co ma ochotę i między innymi dlatego wzbudza podziw u rówieśników, którzy zazdroszczą mu swobody. Rodzice jego rówieśników zabraniają swoim dzieciom zadawania się z nim, ponieważ może mieć zły wpływ na nich. Dla Hucka najważniejszą wartość stanowi wolność i swoboda, czemu daje wyraz, gdy ucieka od wdowy Douglas, ponieważ nie chce przystosować się do panujących u niej zasad. Jest samodzielny, umie zadbać o siebie, co wynika z faktu, że od najmłodszych lat zdany był tylko na siebie. Pomimo że Huck razem z Tomkiem staje się posiadaczem ogromnej ilości pieniędzy, to nie robi to na nim dużego wrażenia, gdyż pieniądze nie mają dla niego aż tak dużego znaczenia i nawet gotów jest oddać swoją część Tomkowi. Jest wiernym i oddanym przyjacielem Tomka i chętnie towarzyszy mu we wszystkich przygodach. Postawiony w trudnej sytuacji ratuje życie wdowy Douglas, którą uważa za bardzo dobrą kobietę. Również dowodem na jego dobre serce są odwiedziny razem z Tomkiem Muffa Pottera, gdy ten znajdował się w więzieniu. Huck nie przywiązuje najmniejszego znaczenia do wyglądu. Nosi postrzępione i zużyte ubrania, a jego kapelusz jest tak zużyty, że nie przypomina nakrycia głowy. Gdy Huck ma nosić porządne ubrania, to czuje się w nich skrępowany i nie jest w stanie długo w nich wytrzymać. Huck Finn jest postacią niezwykle sympatyczną i pozytywną. Jest dowodem na to, że nie można oceniać ludzi tylko na podstawie wyglądu. Jego życie również pokazuje, że człowiek może być szczęśliwy bez posiadania majątku, dużego domu i innych rzeczy. Co więcej, wszystkie te materialne rzeczy stanowią pewne ograniczenie wolności i ostatecznie mogą unieszczęśliwiać człowieka. Ciotka Polly jest krewną Tomka, która po śmierci siostry stara się zaopiekować Tomkiem i Sidem. Robi wszystko, co jest w stanie, aby wychować Tomka na porządnego człowieka, choć nie jest to łatwe. Na pozór jest surowa, ale jest bardzo ciepłą osobą, która bardzo kocha Tomka i troszczy się o niego. Nie potrafi surowo karać chłopca, zamiast go zbić, stuka go tylko po głowie naparstkiem, czy każe pomalować płot w czasie przeznaczonym na zabawę. Ciotka Polly wierzy w alternatywne metody leczenia i dlatego prenumeruje wiele czasopism poświęconych tej tematyce, a metody te stosuje na swoich podopiecznych, jak to miało miejsce wtedy, gdy kazała zażywać Tomkowi substancję o nazwie pogromca bólu. Sydney Sawyer jest przyrodnim bratem Tomka i stanowi jego przeciwieństwo. Nie spędza czasu ze swoim bratem na psotach, jest grzecznym i posłusznym chłopcem. Często donosi na swojego brata, próbuje zdemaskować jego psoty, za co Tomek później mści się na nim. Można powiedzieć, że jest lizusem i skarżypytą, ale mimo to kocha swojego brata. Mary jest kuzynką chłopców i razem z nimi uczęszcza do szkółki niedzielnej. Becky Thatcher jest córką sędziego Thatchera i w miasteczku pojawia się na kilka tygodni przed zakończeniem roku szkolnego. Jest śliczną dziewczynką o niebieskich oczach i jasnych włosach i Tomek zakochuje się w niej od pierwszego wejrzenia, a dziewczynka ofiarowuje mu bratka. Ich związek jest jednak bardzo burzliwy, a Becky cechuje się upartością i wielką dumą. Ostatecznie jednak godzą się, gdy Tomek ratuje dziewczynkę przed karą nauczyciela za zniszczenie książki. Dziewczynka bardzo obawiała się tej kary, ponieważ była bardzo dobrą uczennicą. Podczas pikniku razem z Tomkiem gubią się w jaskini McDougala i dzięki roztropności, wytrwałości i determinacji chłopca unikają śmierci z głodu. Joe Harper jest przyjacielem Tomka ze szkoły. Chłopcy chętnie razem spędzają czas, na przykład bawiąc się w Robin Hooda. Podobnie jak tytułowy bohater nie przepada za szkołą i skory jest do psot. Gdy zostaje niesłusznie posądzony przez swoją matkę o wypicie śmietany, postanawia podobnie jak Tomek i Huck zostać piratem.
Indianin Joe jest mordercą. W trakcie wizyty na cmentarzu zabija doktora Robinsona, a winę zrzuca na pijanego kompana Muffa Pottera, a gdy jego kłamstwo zostaje ujawnione podczas rozprawy przez Tomka, ucieka z miasta, by powrócić wkrótce, udając głuchoniemego Hiszpana. Jest pamiętliwy i mściwy. Zabija doktora Robinsona, gdyż ten pięć lat temu wyrzucił go z kuchni swojego ojca, gdy Indianin przyszedł prosić o jedzenie. Również próbuje zemścić się na wdowie Douglas za to, że jej mąż skazał go za włóczęgostwo, ale ostatecznie Huck interweniuje u Walijczyka w tej sprawie. Joe odnajduje skarb w nawiedzonym domu i zakopuje go w jaskini McDougalla w miejscu, które oznacza krzyżem. Niestety dla niego jaskinia zostaje zamknięta i Indianin umiera tam z głodu. Muff Potter jest towarzyszem Indianina i doktora Robinsona podczas nocnej wyprawy na cmentarz. Jest pijany i w czasie bójki z doktorem daje sobie wmówić, że to on zabił Robinsona. Zostaje uniewinniony dzięki zeznaniom Tomka. Wdowa Douglas jest kobietą mieszkającą na wzgórzu Cardiff Hill. Jest lubiana przez wszystkie dzieci. Dzięki interwencji Hucka udaje się uniknąć zemsty Indianina Joe i kobieta w dowód wdzięczności postanawia zaopiekować się Huckiem i wychować go na porządnego człowieka. Walijczyk i jego trzej synowie mieszkają w pobliżu wdowy Douglas i gdy dowiadują się od Hucka o planach Indianina, postanawiają ryzykować własne życie, aby ocalić wdowę. W czasie choroby Hucka opiekują się nim. Pan Dobbins to surowy nauczyciel ze szkoły, który w młodości marzył, aby zostać lekarzem i dlatego często wraca do książki o anatomii, którą trzyma w swojej szafce. Najczęściej stosowaną przez niego metodą wychowawczą jest bicie. Uczniowie podczas zakończenia roku szkolnego postanawiają zemścić się na nim, ośmieszając go przez zdjęcie mu peruki przez kota zawieszonego na lince oraz ukazanie jego wcześniej pozłoconej łysiny. Jednym z głównych motywów powieści są przygody głównych bohaterów. Tomek i Huck nieustannie popadają w tarapaty, uczestniczą w rozmaitych awanturach, często przy tym znajdując się w niebezpieczeństwie, a także są świadkami nietypowych zdarzeń. Tomek ma wybujałą wyobraźnię i wiele pomysłów na psoty, które zwykle kończą się karą od ciotki Poli, ale czasami zabawa prowadzi do odkrycia bardzo niebezpiecznych tajemnic, jak to miało miejsce wtedy, gdy chłopcy byli świadkami morderstwa doktora Robinsona. Postacią budzącą szczególne zainteresowanie jest kolega Tomka Huckleberry Finn, który nie ma własnego domu i wiedzie żywot włóczęgi. Huck mógłby być postrzegany jako ofiara losu, ale chłopiec jest przyzwyczajony do takiego trybu życia, które dla niego stanowi esencję wolności i w tym znajduje swoje szczęście. Przygarnięty przez wdowę Douglas, mimo jej dobrych intencji nie czuje się w jej domu dobrze ze względu na krępujące go zasady jak przestrzeganie czystości. Chłopiec nawet ucieka do dawnego życia, gdzie śpi w beczkach, chodzi boso w zniszczonych ubraniach, bo tam czuje się naprawdę wolny. Dla Hucka o wiele bardziej od bezpiecznego i stabilnego życia ważniejsza jest wolność. Tomek również ceni sobie wolność, ale rozumie także, że należy przestrzegać niektórych praw i zasad, ponieważ wolność oderwana od zasad nie ma swojego smaku i wartości. Tak też się dzieje, gdy chłopcy żyjąc jak piraci są wyjęci spod wszelkich reguł, ale jednak długo tak nie wytrzymują i postanawiają wrócić do znanej im cywilizacji. W książce przedstawiony jest motyw miłości na podstawie relacji Tomka i Becky. Chłopiec zakochuje się w dziewczynce od pierwszego wejrzenia, ale ich relacja jest dosyć burzliwa. Przeżywają kryzysy, sprzeczają się ze sobą, ale ostatecznie uzyskują porozumienie, gdy Tomek szlachetnie przyjmuje winę za zniszczoną książkę nauczyciela na siebie. Można powiedzieć, że jest to dowód na to, że chłopiec darzy Becky prawdziwym uczuciem. W historii obecny jest motyw przyjaźni.
Tomek ma dwóch przyjaciół, Joe Harpera i Hucka Finna. Należy powiedzieć, że rodzice przestrzegają swoje dzieci przed zadawaniem się z Huckiem, którego uważają za łobuza, ale Tomkowi zdaje się nie przeszkadzać styl życia Hucka, a nawet mu imponuje. Podziwia go za to, że może palić fajkę i lekceważyć zasady rządzące światem. Chłopcy są wobec siebie szczerzy i lojalni, a to, że Huck nie wpasowuje się do ogólnie przyjętego schematu, nie oznacza, że jest złym człowiekiem, czego daje dowód, ratując wdowę Douglas przed Indianinem Joe.